Cześć, jestem Krzysiek i zapraszam Was na dzisiejsze media. Dzisiaj dwa tematy z dwóch przeciwstawnych przedsiębiorstw telewizyjnych. Na początku o zmianach w Dzień Dobry TVN, a potem o likwidacji reklam w TVP VOD. Śniadaniówkę telewizji z Warner Bros. Discovery czekają zmiany. Studio programu zostanie przebudowane, a jego układ również ulegnie zmianie. Dodatkowo wprowadzona będzie nowa czołówka, a sam program będzie nieco zmodyfikowany. Zamiast przeglądu prasy widzowie będą oglądać segmenty pod tytułem 5 rzeczy, które musisz wiedzieć o poranku. Udział w nich będą brać dziennikarze kanału informacyjnego. Jeśli chodzi o moją opinię w tej sprawie, mam nadzieję, że zmiany będą ocenione przez widzów na plus i że dzięki nim program będzie cieszył się większą oglądalnością. Osobiście nie oglądam śniadaniówek, ale po zapoznaniu się z tymi nowościami uważam, że zmiany będą jak najbardziej pozytywne i zadowolą niejednego widza programu. Ciekawą sprawą będą też zmiany w TVP VOD. Obejmą one m.in. likwidację bloków reklamowych przy produkcjach Telewizji Polskiej i to nie jest fake. Tak powiedział nasz filozof, nawet wygląda jak Sokrates, Mateusz Matyszkowicz dla Wirtualnych Mediów. Prezes wytłumaczył zmianę misją telewizji publicznej polegającą na powszechności i dostępności materiałów udostępnianych przez nadawcę. Z tego co zrozumiałem, na VOD będą nadal trafiać filmy i seriale, które miały już swoją premierę na antenie TVP. Pomysł bardzo dobry. Po pierwsze, większa atrakcyjność oglądania produkcji TVP na VOD, bo długie bloki reklamowe nieraz odbierają przyjemność delektowania się treściami z TVP VOD. Po drugie, nie będzie wiązać się to z dodatkowymi opłatami. Będzie można bez żadnych reklam oglądać produkcję nadawcy publicznego. I to jest realizacja tej misji. Dla każdego. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam na skrótowo. Ja jestem Krzysiek, a to był dzisiejszy program serii Media. Na razie.